Co Polska 2050 zrobi, jeśli dojdzie do takiej sytuacji, że wy położycie ten pomysł na zmianę składki zdrowotnej, Lewica w ogóle protestuje przeciwko zmianom, ale spojrzy na to PSL, spojrzy na to Koalicja Obywatelska i już tym razem absolutnie twardo i bezwzględnie powie: Polsko 2050, kochana, nie mamy możliwości dokonywania takich cięć w składce zdrowotnej.
Ale ona nie tylko, ona przeciwko większości rzeczy protestuje.
Budżetu NFZ-u ani budżetu państwa na to nie stać. I co wtedy?
Jeszcze raz, no ale po pierwsze PSL to poprze, no takie mamy deklaracje, w związku z tym mamy o jedną partię mniej, a po drugie to tak naprawdę jest wyjście na korzyść Platformy Obywatelskiej, bo w sondażach widać jednoznacznie, że większość ich wyborców tego oczekuje. Naprawdę to jest minimalna korekta tej składki na tle oczekiwań, bo o ile pamiętam, dla przedsiębiorców Polski Ład to było 19 miliardów. To jest taka skala. A ja mówię o czterech, w związku z tym my chcielibyśmy przywrócić to, co było wcześniej.
Ja nie wiem, czy te 4 miliardy pańskie to nie jest jakiś też z sufitu trochę. No bo jeśli rzeczywiście...
To nie są pańskie, tylko to są Domańskiego akurat, ministra.
No, znaczy w tym sensie nie, ani pańskie, ani domańskie, to są oczywiście, to są nasze, tylko że jak pan mówi, że to będzie kosztowało 4 miliardy w pierwszym roku, no właśnie, no to już są 8 miliardów, to już są poważne pieniądze.
To są nasze. Nasze. W pierwszym roku. A w kolejnym koło 8 miliardów. Zgoda, ale chcę powiedzieć, wie pan, to jest też efekt taki mnożnikowy. Jak ludzie dostają więcej pieniędzy, to część z nich wydają, to wraca znowu do budżetu, ale dwa, wie pan, jeszcze raz, ryzyko jest takie, że tych część się firm pozamyka i nie będą płacić w ogóle.
Ale tylko pan nie, rozumiem, tylko pan nie odpowiada na to pytanie, co zrobicie, jeśli tenże przywoływany tutaj Domański i nieprzywoływany, acz wiszący nad naszą rozmową także Donald Tusk powie nie, nie zgadzamy się na to. Rząd tej propozycji nie popiera.
Zrobimy wszystko, żeby powiedzieli tak. Było to w deklaracjach ich i jestem przekonany, że ostatecznie to poprą, dlatego że to jest w ich interesie i to jest spór raczej, ja mam wrażenie, że gdyby to była wspólna propozycja rządowa, to nie byłoby problemu. Przez to, że zgłasza to koalicjant, no to oni zaczynają tam trochę marudzić, ale jestem przekonany, na końcu dnia to będzie sukces rządu Donalda Tuska i Donalda Tuska osobiście.
Bo wie pan,
W związku z tym, wydaje mi się, podajemy mu pomocną dłoń, a to, że robimy to w ramach limitu budżetowego, co będzie powodowało, że część Polaków powie, za mała obniżka, chcielibyśmy więcej, a co z pracownikami? No to jest taki kompromis, który musimy brać pod uwagę.
ale ja dobrze usłyszałem i dobrze zapamiętałem, że pan mówi, że w ogóle składka zdrowotna powinna być taka sama dla wszystkich?
Ja jestem zwolennikiem ryczałtowej składki. Może nie...
Ale ryczałtowej takiej, bo ryczałt to różne rzeczy znaczy.
No nie, no.
No, ryczałt to może znaczyć, że niezależnie czy zarabiasz 20 czy 100 zarabiasz, dostajesz, znaczy masz składkę, nie wiem, 500 zł, ale jak już zarabiasz 150, no to masz 1000 zł.
Dobrze, no. 100. Nie, to akurat... No i akurat moja pierwotna propozycja była taka właśnie, żeby ta osoba lepiej zarabiająca płaciła wyższy ryczałt. To, co powiedział w drugiej części swojej wypowiedzi.
Wchodzimy w tą dyskusję dlatego, że rozmowy koalicyjne się nie udały. Wydaje mi się, że tu jest za dużo ideologii. Składka zdrowotna przez samo hasło, że jest zdrowotna, kojarzy się z ochroną zdrowia. A jeszcze raz podkreślę, mamy wzrost wydatków na ochronę zdrowia rzędu 30 miliardów złotych. Kilkadziesiąt miliardów, powyżej 50 miliardów wydajemy w ramach Medicoverów, LuxMedów i NLMedów tego świata. To jest taka skala, wie pan, mamy zupełnie drugi strumień pieniędzy
Ja wiem oczywiście, że właściwie dzisiaj bardzo wiele osób nawet nie korzysta z publicznej służby zdrowia, wyłącznie idąc do prywatnej.
z prywatnej, żeby przeskoczyć, to się nazywa przeskoczenie kolejki, żeby nie stać, jak jest bardzo źle, czyli wtedy płaci najdrożej.
Albo do publicznej idzie tylko wtedy, kiedy ma bardzo źle. Tylko wie pan doskonale, jak to wygląda. Że te 10 minut, które tutaj spędzamy na tej dyskusji, oczywiście dla Polski 2050 jest szalenie politycznie wygodne, bo pokazujecie się jako obrońcy przedsiębiorców, machacie do swoich wyborców. Wygląda to wszystko tak, jakbyście nagle po roku już prawie rządzenia albo po roku od wyborów pomyśleli sobie, cholera, no nie dowozimy naszych postulatów. No nie, w takiej sytuacji Szymon Hołownia w ogóle nie ma szansy na przyzwoity wynik prezydencki, więc żeby ożywić jego kampanię i żeby w mediach trochę więcej mówiono o Polsce 2050, no to musimy wystąpić z jakimś projektem, nawet niech on idzie w poprzek koalicji, nawet niech on idzie w poprzek budżetu, byle tylko o nas mówili dobrze, a nawet kontrowersyjnie, ale żeby było, że coś robimy i próbujemy coś dowieść.
Propozycję zgłosiliśmy w marcu, w związku z tym, wie pan, rozmowy też trwały przez całe wakacje.
Tak, ale jest październik i się nic nie wydarzyło.
A to jest inna para kaloszy. Najważniejsze jest to, że trzeba dowozić. Rzeczywiście jest tak, a to przyznam, że na spotkaniach, jakie mam z przedsiębiorcami, mają olbrzymie pretensje do rządu, że za mało robimy w kwestiach gospodarczych i nie.
I wy chcecie być tymi, którzy przedsiębiorców bronią.
Nie wszyscy my, no ale uważam, że to jest...
Wy Polska 2050.
Ale ważne jest to, że ludzie od nas oczekiwali jakby zerwania z tą mentalnością pisowską. Składka zdrowotna była tego symbolem, bo została wprowadzona poprzez Polski Ład. Ale oprócz tego mamy całą masę takich relacji na poziomie urzędnik czy podatnik, gdzie naprawdę ci podatnicy są źle traktowani jako potencjalni przestępcy. I oni to oczekiwali, że nastąpi zmiana, że będzie mniej tych procedur administracyjnych. Na przykład w ramach deweloperki naprawdę można by zamiast 30 zrobić to w formie takiej zintegrowanej decyzji 7. Zamiast 2 lat mogliśmy czekać 7 miesięcy. Chodzi mi o to, ludzie od nas tego oczekują i w związku z tym, że tego nikt nie zgłasza, to my to zgłaszamy jako posłowie. Wolałbym, żeby to zgłaszał rząd.
A czy nie myśli pan, że przyszedł czas, zwłaszcza jak się spojrzy na przyszłoroczny budżet, a dzisiaj debata budżetowa, no tam dziura budżetowa gigantyczna. Znaczy, takiej skali dziury budżetowej nie mieliśmy nigdy w historii.
To prawda. To prawda.
630 miliardów dochodów, 900 prawie miliardów wydatków, wobec czego no dziura na poziomie 300 miliardów. Czy nie jest czas, żeby liberał w postaci Ryszarda Petru pierwszy zakrzyknął, król jest nagi, tak sobie dalej, tak dalej ten budżet nie pojedzie. Trzeba ciąć wydatki socjalne, może powiększać podatki, no ale coś z tym trzeba zrobić.
Obiecaliśmy, że podatków nie będziemy podwyższać. Ma pan rację, ja uważam, że sytuacja jest bardzo poważna. Nie zazdroszczę ministrowi Domańskiemu, nie chciałem być w jego butach.
Przedstawił program schodzenia z tym deficytem w latach najbliższych dla Unii Europejskiej i akurat kierunek popieram. Oczywiście kierunek kierunkiem, a teraz to trzeba zrobić. I
No, ten kierunek na przykład zakłada, rozumiem, że marzenie, to właśnie mówiliśmy o tym zbiorze 100 konkretów, no to marzenie o 60-tysięcznej kwocie wolnej od podatku, to dzisiaj można między bajki włożyć.
na pewno, wydaje mi się, nie w tej kadencji.
No,
Jedyną obniżką parapodatków w tej kadencji naszej powinna być właśnie obniżka składki.
znaczy wprost trzeba powiedzieć, nie ma szansy na 60 tysięcy.
Powiedzieć wprost. Nie ma prawdopodobnie przestrzeni fiskalnej, <laughs> przepraszam, no bo nie lubię tak, nie ma przestrzeni fiskalnej, ale w ramach mamy obniżkę składki i obniżkę kwotę wolną. No to obniżka składki,
Oczywiście dużo ładniej brzmi, nie ma przestrzeni fiskalnej, a mniej ładnie brzmi, nie ma szansy, ale trzeba powiedzieć, tak, a pan tych pięknych, nie ma przestrzeni fiskalnej, ale pan myśli, że jak ładnie opakuje i elegancką bardziej wstążkę na tym powiesi, to to będzie lepiej wyglądało.
to pan używa brzydkich słów, a ja staram się używać ładnych. No ale to nie jest prawda. To jest nie, ale to używam języka bardziej profesjonalnego, ekonomicznego, ale rzeczywiście jest tak, że nie ma możliwości obniżki składki i obniżki podwyższenia kwoty wolnej w perspektywie 4 lat przy takim wysokim deficycie.
No nie. Tak, ekonomicznego.
Oczywiście kluczem jest wzrost gospodarczy, ale ja jestem od dawna zwolennikiem, tylko to już podkreślam, to jest moje prywatne zdanie i nie mam tutaj większości, żeby wprowadzić limit na 800+ dla osób bardzo zamożnych. Jeżeli ktoś jest bardzo bogaty, nie powinien dostawać 800+.
A bardzo